Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Na wstępie chciałem Wam powiedzieć bardzo ważną rzecz, że sprawdzałem sobie swoje algorytmy YouTube'a i zauważyłem, że dużo ludzi ogląda moje filmy, ale nie zostawia żadnej subskrypcji ani lajka. Przez to na przykład tematy związane typowo z Tanganiką miały dość duży zasięg, a na przykład tematy, które są związane z paletkami, ogląda spora też część osób, ale nie zostawia łapki w górę ani subskrypcji, przez to algorytmy YouTube'a obcinają zasięg. Jeżeli macie ochotę, to możecie oczywiście te filmy zasubskrybować i dać łapkę w górę, ponieważ to poszerzy na pewno te zasięgi i na pewno będzie fajne to, że odbiór będzie lepszy, a dużo ludzi pisze właśnie, że moje filmy są dość pouczające, ale przez to, że właśnie jest mało tych subskrypcji ostatnio, a i mało łapek w dół, to te zasięgi są po prostu mniejsze. I co za tym idzie, jest też mniejsza ilość oglądających. No dlaczego YouTube tak robi? Oczywiście jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, prawda? Ale przechodzimy teraz do tematu odcinka. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć, co się tutaj zmieniło, bo jak zapewne zauważycie, zmniejszyła się ilość ryb, zmieniło się oświetlenie i zmieniła się filtracja. Dlaczego? Powiem Wam szczerze, że jest to związane z pechem moim akwarystycznym, nie wiem jak to nazwać, może poza jedną obsadą ryb, ponieważ dobrała mi się tutaj para, mój Red Turkus dobrał się z tym Red White'em, czy tą Valentiną, różnie na to ludzie mówią, i one sobie siedzą w osobnym zbiorniku. Powiem Wam szczerze, że pierwszy raz udało mi się odchować, jest, żebym Was nie okłamał, coś ponad 30, może niecałe 40 sztuk larw. Mają już około 4 dni, weszły sobie ładnie na rodziców, ale o tym zrobimy sobie osobny odcinek. Na razie ich nie będę pokazywał, dlatego wszystko jest w porządku i mam nadzieję, że jak się uda, przyjdzie mi jeszcze zbiornik, który zamówiłem specjalnie pod młode rybki, to zrobimy sobie filmik właśnie jak odchować paletki. Swoją drogą w lewym rogu widzicie dwa Red Rose'y, które też dobrała się para i kombinowały coś właśnie na stożku. Nie mam pojęcia, dlaczego teraz przestały, może być może w nocy złożyły ikrę i coś zjadło, ale mam nadzieję, że jeszcze złożą, także będzie fajnie sobie para, że tak powiem, kolorystycznie się dobrała, także Mam nadzieję, że złożą ikrę i uda się te rybki odchować. Też od razu Wam powiem, że na pewno nie nastawiam się na hodowlę, po prostu chcę się nauczyć, zdobyć doświadczenie. Jeżeli coś wyrośnie, przeżyje, uda się sprzedać fajnie, zawsze to będzie na prąd, czy po prostu na jakiś tam drobny sprzęt, czy chociażby nawet na jedzenie. No wiadomo, pieniędzy na ulicy nie znajdziemy. Sprawa filtracji. Jak zapewne widzicie, że wyleciał kaseciak, wyleciał z jednego powodu, mianowicie kaseciak się rozkleił i doradzono mi kiedyś, że spienione PCV można spokojnie skleić silikonem. Gówno, prawda? Sorry za słownictwo, ale po prostu nie umiem użyć nawet innego <laughs> określenia, bo dwa razy to już sklejałem i dwa razy ten kaseciak się rozkleił. Doradzono mi też, aby można było to skleić cyjanoakrylem, czy też kropelka, bo kropelka to jest podobno też cyjanoakryl. Muszę się o tym więcej coś poczytać, coś więcej dowiedzieć, ponieważ nie chcę, żeby tutaj coś się z rybami stało, ale ogólnie filtr wyleciał i zamiast niego wszedł mój stary kubełek Aquanova NC 1500, czyli teraz zbiornik jest filtrowany tak samo na tych dwóch kubełkach, plus dodałem właśnie tą pompę, która była w kaseciaku, tego HP 02, 900 litrów przepływu na godzinę, wielką gąbkę i ona sobie służy w moim akwarium jako typowy mechanik, napędza troszeczkę też cyrkulację i natlenia wodę, chociaż teraz wyłączyłem te bąbelki do potrzeb filmu, ponieważ mnie troszeczkę denerwują. Co dalej? Gdy załatwiłem problem właśnie filtracji, przy podmianie, no nie wiem co się stało, pech chciał, że po prostu lampa mi spadła. Nie dość, że ona już kiedyś stukła, to teraz jakoś się zamoczyła i tak naprawdę diody przestały świecić. Spaliła się tak, że na razie jest to na samych diodach od Samsunga. Światło jest dość słabe, jak widzicie, dlatego po prostu czekam tylko na wypłatę i po prostu pasuje kupić coś nowego. I tutaj mam dylemat, ponieważ czy kupić sobie jakąś taką podobną belkę, tylko po prostu bardziej o spektrum światła, takim typowo jaśniejszym, taką zimną biel. Coś na przykład jak pod spektrum Platinum, pod rośliny, czy po prostu, nie wiem, dokupić więcej tych modułów i zrobić sobie jakąś beleczkę, czy ostatnio mnie kręci, żeby sobie wrócić do naświetlaczy, ponieważ miałem kiedyś w podobnym zbiorniku bodajże 4 naświetlacze, 4 lub 3, już nie pamiętam, i naprawdę dawały fajny efekt i jeszcze się muszę nad tym poważnie zastanowić, ponieważ cenowo to wyjdzie dość podobnie.
Także jak sami widzicie, dopadł mnie mega pech właśnie ten akwarystyczny. Trzeba sobie po prostu z tym radzić i to, co mówię czasami przy moich filmach, miejcie zapasowe filtry, miejcie zapasowe grzałki, oświetlenie, bo dobra, zainwestujecie czasami stówkę, dwie więcej, ale uwierzcie mi, że warto. Tak jak teraz miałem ten kubełek, który po prostu sobie siedział <laughs> gdzieś tam na strychu schowany w pudełku, rozwalił się kaseciak, podpinam go, przekładam część mediów, oczywiście nie wszystkie się zmieściły, ale ceramika typu Matrix i tak dalej po prostu sobie weszła, 6 gąbek i to naprawdę wystarczyło. Oczywiście nie wszystkie gąbki weszły, troszeczkę mniej waty. Dodatkowy filtr jako cyrkulacyjne napowietrzanie też się przydał. Oczywiście mając dodatkowy napowietrzacz i dodatkowe filtry, tudzież pad mini mogłem użyć właśnie teraz do napędzenia cyrkulacji, filtracji i ogrzewania w zbiorniku, gdzie właśnie moja dobrana para teraz odchowuje sobie młode. I naprawdę zrobię osobny odcinek, dlaczego warto to posiadać, ale no uwierzcie mi, że lepiej mieć, wydać tę stówkę, dwie i w razie czego być zabezpieczony. Co do światła, no jak widzicie, no nie miałem zasadniczo nic takiego, można powiedzieć, zapasowego, także musiałem użyć to, co mam i naprawdę no, rybom to wystarcza, ponieważ ryby nie potrzebują tutaj nie wiadomo jak dużego światła, aczkolwiek widzę zmianę zachowania, na pewno są mniej ufne przy tym takim mniejszym nasileniu światła niż jak były większe, co jest dziwne, bo raczej paletka nie lubi zbyt dużego światła. No po roślinach na pewno to widać, ponieważ wzrost ich jest o wiele mniejszy. Podciąłem właśnie sobie rośliny i jak zazwyczaj po tygodniu to one już dotykały słupa wody, to teraz urosły po 5-6 cm, naprawdę jest o wiele mniejszy wzrost, co za tym idzie mniejsze usuwanie substancji odżywczych ze słupa wody. Także to by było na tyle, taki szybki update, co tutaj u mnie się stało. Tak jak mówię, no czekam na wypłatę, na jakiś zastrzyk gotówki, będziemy coś tutaj robić. No pierwsze co, to na pewno zmienić oświetlenie, ponieważ na tej filtracji mogę sobie funkcjonować przez jakiś czas. Jeżeli będę miał czas i doczytam po prostu sklejem tego kaseciaka, to być może będziemy tutaj coś kombinować, aczkolwiek powiem wam szczerze, że jak zlikwidowałem tego kaseciaka, to akwarium się powiększyło i po prostu bardziej mi się podoba, więc tak naprawdę nie wiem, czy go tutaj jeszcze będę montował. Zobaczymy, jaka będzie różnica na prądzie. Myślę, że na razie to na dziś dzień wystarczy. Trzymajcie się i cześć.